Nagrałem nowego TikToka. Kamera gubi mi autofokus. Nie podoba wam się to, że narzekam, że w moim Elite Trainer Boxie nie było karty promo. No to co, zamknę kanał i koniec. Kupiłem nowego Elite Trainer Boxa. Tutaj podziękowanie dla Marty za wysłane donaty na streamie. Dzięki, Marta, za super czacik i dzięki za donajcik. Celebrations. O, ale strzeliło. O, ale strzeliło. Dostałem wypłatę w tym tygodniu, więc kupiłem jeszcze ostatnie dropy z Charizardem Lance'a. Chociaż uważam, że to jest przereklamowany box i nie warto go kupować. No Charizard, bo to Charizard. Po prostu kupiony, bo był limit produktów. Jeden na osobę, więc kupiłem dwa. Jeden na mnie, a drugi do pracy zamówiłem. I zamówiłem jeszcze mój ulubiony box. To jest mój ulubiony box Zacian Delete Spin Collection Box. Zawiera Zaciana Level X, przepiękną przypinkę, mam ją w plecaku. Chętnie bym go odpakował, ale chcę sobie zostawić każdego produktu po jednym. Tak na półkę na razie, więc na pewno otworzę Lance Charizarda. Albo nie, w sumie zmieniam zdanie. Otworzę Elite Trainer Boxa, bo jeszcze dwa mają do mnie przyjść pocztą. Także zacznijmy od tego. I tak, dodam Wam, że znam już odpowiedź odnośnie mojej Greninja, której nie było w Elite Trainer Boxie. Napisałem do supportu The Pokémon Company, poprosili mnie o przesłanie paragonu, czyli dowodu zakupu i tutaj uwzględnili moją reklamację. Poprosili mnie, żebym skontaktował się ze sklepem. Jeśli sklep mi nie odpowie, to oni po prostu rozwiążą moją reklamację. I powiedzieli, że jeśli będą mieli dostawę z zastępczymi produktami, to po prostu mi tutaj wynagrodzą to. A na chwilę obecną nie mają, przez to, że z drukarni się nie wyrabiają z tym wszystkim i tego nie mieli jak... Nie mają po prostu na miejscu tych kart na zastępstwo. O, tu jest Greninja, widzicie to? Tak powinno być od razu w pierwszym boksie. O, to jest ta karta, której ja szukam. Greninja. Poproszę autofokus. Teraz pamiętam. Pamiętam, żeby wcisnąć, bo to jest w tej kamerze tak, że muszę ręcznie nacisnąć autofokus. Zobaczmy tę kartę Greninja, której w poprzednim boksie nie miałem. Greninja Gold Star, Shadow Knife i bardzo ładna tutaj grafika Galactic Holo.
Można też Swirla na niej trafić, także spoko, tak to wygląda. No mint condition. Odkładam na bok. Powędruję do topladerka potem. Zobaczmy nasze boostery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tu mamy też Darkness Ablaze, Vivid Voltage, Battle Stage, Chilling Reign. One są na sprzedaż. Albo po prostu za większe donaty donatorzy będą mogli otwierać te karty na streamie. Energię, przekładanki, to wszystko zostawię, żeby nie robić bałaganu. I co, moi drodzy, codziennie openingi kart Pokémon na moim kanale, ale fajnie mi się to otwiera. Od początku premiery Celebrations tak dobrze się bawię. Dlatego zapraszam na unboxing boosterków.
A wszystkich 150 lub więcej jest. Ja mistrzem Pokémon zostać tak bardzo chcę.
Tak duża ilość. Trzymajmy kciuki, żeby trafić tutaj karty, których mi jeszcze brakuje do kolekcji, a jest ich już niewiele. Udało mi się skompletować cały master set oprócz... Oj, ale ciągnę za te karty. Oprócz Mew, którego w wersji złotej jeszcze nie udało mi się trafić. Zobaczmy, co my tu mamy. Lugia. Poproszę autofokus nie na twarz, tylko tutaj na karty. Będę sprawdzał, bo patrząc na ekran taki 3 cm to ciężko się to ustawia tego fokusa. Cosmog, Kyogre i Flying Pikachu. VMAX. Ha! Skąd wiedziałem? Bo to jest zawsze albo Flying Pikachu, albo Surfing Pikachu. Jak już tak tyle kart otworzycie, to też wam się będzie <laughs> wydawało, co jest w kolejnych boosterach. Słuchajcie, ziomeczki. Kolejny booster, kolejna paka. I mamy karta z kodem. Lugia. Poproszę jeszcze raz autofokus. Groudon i Kyogre i Pikachu. Ua, ten jest bardzo ładny. Ten nie ma rys. Wiecie co? Tak mi się wydaje, że te pierwsze fabryczne, które otwierałem, to tam one miały takich kresek bardzo dużo. Będę musiał zrobić sobie przegląd tych kart i zobaczyć faktycznie najlepsze egzemplarze sobie powybierać na przykład. Dobra, to są poprzednie dropy, to też je dam tutaj może? Powinienem taki przegląd zrobić. Powybierać te najlepsze i wtedy je do albumu, ewentualnie do gradingu jakiegoś wysłać. Fajnie by było przynajmniej jakieś takie niektóre, z którymi mam najlepsze wspomnienia. Tak mi się wydaje, że to powinienem zrobić. Palkia, Dialga, Cosmoem i Lunala. To teraz przewiduję, że tu będzie reprint jakiś. Reprint albo coś super. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Dialga. I Yveltal. Claydol reprint, ok. Też nice. Ale centering słabiutki, słabiutki. Się śmiałem dzisiaj z klientki, że jest uzależniona od zdrapek i tak dalej. Wydaje same pieniądze na zdrapki codziennie. <laughs> I się koleżanki z pracy śmiały, że och, Damian, a ty co? Codziennie paczki do ciebie przychodzą z Pokemonami nowymi. No i tak jest. Faktycznie dzisiaj pani listonosz, którą pozdrawiam, przyniosła mi paczki. Nie musiała tego robić. Przyniosła mi do pracy paczkę, która była na adres domowy. Także dzięki wielkie. Kosmog i Lunala. Zresztą wszyscy mnie znają na tej poczcie, że to ja to ten, co najwięcej zamawiam. Beka. Czasem jest śmiesznie, ale pociesznie. I tak, Kosmoem, Lugia. Wow! Wow! Ale dobry drop! Mega Rayquaza EX, to jest rzadka karta. Surfing Pikachu to tam opluty. Wow! Potężny! Potężny Mega Rayquaza EX. Wow! <laughs> Emerald Break. Mega Rayquaza EX to ewolucja z Rayquaza EX po prostu. Mega ewolucja. I atak to Emerald Break za 3 energie i atakuje 30 razy ilość Pokemonów na ławce. Czyli jak mamy 5 Pokemonów, 30 razy 5, 150. A jeśli mamy jeszcze jakąś inną kartę z abilitką, co pozwala nam położyć więcej Pokemonów na ławce, no to Pokemon przeciwnik ma przechlapane. Super Combo Booster. W jednym boosterze trafiliśmy Mega Rayquaza EX Reprint na 25-lecie oraz Surfing Pikachu VMAX. Ale sztos. Epicko. I w ogóle pisaliście mi pod komentarzami, że mam też szczęście z tym trafionym Umbreonem. No tak, bo Umbreon Gold Star to jest jedna z rzadszych kart tutaj w kolekcji. Chociaż ja bardzo bym chciał jeszcze trafić tego Shiny Magikarpia, bo jego nie mam w kolekcji. Reshiram i Solgaleo. 3 boostery przed nami zostały. Jest. Nowe rzeczy się trafiają. Lubię to, że taka jakaś inna partia chyba produkcyjna tych boosterów teraz siada, bo im więcej odpakuję, tym więcej mam dropów. Na początku te pierwsze miały najwięcej holo, bo były te reprinty, Charizardy i tak dalej.
Teraz widzę, że trafiają mi się te pozostałe, więc nie wiem. Nie wiem, czy otwierać wszystkie, bo mam jeszcze dużo kart z tego zestawu nakupowałem. Wydałem całą wypłatę i ostatnią premię, którą dostałem w pracy, więc szalejemy z tymi kartami. O, mam reprinta kolejnego, a jest to Donphan Prime! Ale się cieszę. Wiecie dlaczego? Bo Donphana Prime'a miałem kiedyś właśnie z base setu Heart Gold Soul Silver. To jest karta Donphan z Pokebuddy Exoskeleton. Każde obrażenia zadane Donphanowi są zredukowane o 20. Czyli na przykład mamy tutaj, nie wiem, weźmy na to Claydola, który nas atakuje za 40. No to nie atakuje nas za 40, tylko za 20, bo miał takie ability jakby Pokebuddy. Zdolność, która pozwalała zmniejszyć ilość obrażeń nadawanym na tego Pokemona. I tutaj Earthquake za 60 i Heavy Impact. I chyba pamiętam, że z Peterem się wymieniałem jakoś tak, że on mi dał kilka prime'ów, kilkaset kart jakichś tam bulkowych, a ja mu dałem tego Donphana i dostałem za tego Donphana kilka innych prime'ów. I wtedy się cieszyłem, że ja mu oddałem tę kartę, którą może wykorzystać do turnieju, a ja się cieszyłem z kart, które... On się cieszył, że mi dał po prostu niepotrzebne inne primy, którymi by nie grał, a ja miałem przez to uzupełnioną większą kolekcję. W taki sposób się zamieniałem w dawnym okresie. Ta karta jest z 2010. Tak, bo wtedy również pojawiał się polski dodatek Diament i Perła. I no, moja największa zajawka z kartami Pokémon się zrodziła w tamtym czasie właśnie. Bo wcześniej no to były głównie Tazosy i nie tylko. Dobra, Dialga i Yveltal, Cosmog i Pikachu Reprint jeszcze raz. No powiem wam, że fajnie, że taka odmiana, jeśli chodzi o dropy, bo dwa nowe dropy siadły. Dwa nowe dropy dla mnie, czyli Donphan Prime oraz jeszcze Mega Rayquaza EX. Sprawdźmy w naszej liście, jak to wygląda teraz z... Czy to jest oznaczone? Oznaczyłem sobie listę taką w ogóle na tej kartce, co mi brakuje. Więc teraz na spokojnie możemy odznaczyć, że mam Team Rocket ma Groudon, Garchomp nam się trafił, Donphan. To już niewiele nam brakuje, bardzo niewiele. Trafiliśmy Zekroma. Mewtwo. Xerneasa mamy i Mega Rayquaza. To słuchajcie, bardzo blisko do skompletowania całego setu Celebrations. Już będzie blisko 100 boosterów, które odpakowałem. Tapu Lele GX, Reshiram, Brakuje mi jeszcze Gardevoir, Rockets Admin, Shining Magikarp, no to jest 5 kart, 6 Rocket Zapdos, 7 Dark Gyarados, 8 Imposter Professor Oak i 9 no to Mew. 9 kart mi brakuje z serii Celebrations do skompletowania całego Masters, no całego setu razem z tymi reprintami. Także najlepsze dropy już za nami, zobaczcie. Venusaur reprint, Blastoise reprint, Charizard reprint, Umbreon. No przyfarciłem z tymi dropami na początku. No, próbujemy dalej. Dlatego zostawcie łapkę w górę, bo wleci więcej openingów na tym kanale. Największy polski kanał o kartach Pokémon oglądacie Hikomikosa. I widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie łapki w górę, bo te łapki jednak dają troszeczkę więcej zasięgu i film jest potem bardziej promowany. A wiem, że i tak w Polsce bardzo mało się osób interesuje Pokémonami. To jest temat, który można osoby zainteresowane kartami Pokémon policzyć na palcach. Wszyscy tutaj się praktycznie znają i tak to wygląda. Dobra, więcej Celebrations niedługo. Widzimy się niedługo. Cześć!